Chodzi o to, że ja wam zadaję pytanie i ten...
O! Kurwa, Seba, ty nic nie możesz mówić.
<laughs> Nie, cicho. No. I ja zadaję pytania, a wy pokazujecie tego, kto by to najszybciej zrobił. Albo jak uważacie, nie?
Okej, chyba do kamery trzeba przetrzeć.
Wiem ją.
No zaraz ci pokażę.
To pierwsze pytanie.
Tylko co ja nie mam.
Który z was najbardziej kłamie? 3, 2, 1.
Dawson, frajer.
Ty jest paruwa jeba.
Który z was jest najwredniejszy? 3, 2, 1.
Ciekawe
Który z was najwięcej przeklina? 3, 2, 1.
Remis.
Który by najszybciej zaliczył zgona na imprezie? 3, 2, 1.
Pewniak.
Stawił filmiki, że chłopie.
Który z was najprędzej zabiłby kogoś za 1 000 000 złotych? 3, 2, 1.
Biznesmen.
Kasa.
Tak, ja biznesmen.
Adi Hash.
Jakbym nie był znajomy, to bym no jebał mu, nie? Za hajs, ale ziomeczkowi nie zajebał.
Ale tam nikt nie mówił o ziomeczku, że ogólnie.
Jak?
No, że kogokolwiek.
Chodziło nas trzech. Nie?
Kogokolwiek.
No, kogokolwiek.
A, no to kurwa.
Pytanie!
Który z was zawsze ma najwięcej do powiedzenia? 3, 2, 1.
Ja.
Ja.
Tak jest.
Który z was nie umie się przyznać do błędu? 3, 2, 1.
O, się.
To jest tak, on cały czas będzie na siebie, a my nawzajem.
Nie, nie możesz dawać ciągle na siebie, ty cały czas dajesz na siebie, Kuba. Który z was jest najbardziej zorganizowany? 3, 2, 1.
Możliwe, że tak.
Pisze mi przedwczoraj chyba. Jadę za pół godziny. Półtorej godziny to dopiero ja wyjeżdżam.
<laughs> Który z was jest najbardziej oszczędny?
Nikt.
3, 2, 1.
Ja oszczędzę.
Ja kurwa oszczędny.
No jak ty nigdy kasy nie masz, trzeba użyć.
Ja oszczędzę.
<laughs> Bez kitu, nawet wczoraj! Ja się nie ten, bo ja nie mam kasy.
A, szmat.
Który z was jest najbardziej pracowity? 3, 2, 1. Co se?
No.
Niedawno tutaj Kacper sam statyw rozkładał, nikt mu nie pomógł.
Ja wczoraj sam odśnieżałem, kurwa, rondo robię.
A ja kurwa wczoraj rozpalałem.
Ja sprzątałem w piątek, jest czwartek.
Musimy.
No to w sumie każdy powinien na siebie mieć.
No właśnie.
Który z was najprędzej umówiłby się na randkę z Tindera? 3, 2, 1.
No kurwa.
Ja się
Ja nie wiem, ja na Tindera nie mam.
Oj.
Który z was najwięcej je? 3, 2, 1.
Prawda?
Ja jego. Ten zawsze jak się wraca bierze.
No ja nie wiem, też.
Ale sobie pierdolę pizzę.
No, ale głodny.
Ale nigdy jej nie robię, i sobie nic
Ja też nie.
Ja też, mi się nie chce.
nie Płatki sobie zrobię i zjem.
Mi się nie chce.
Który z was ma największe branie u płci przeciwnej? 3, 2, 1. Kto przegrałby najwięcej w hazardzie? 3, 2, 1.
O,
Cycu.
Ja bym nie
Na pewno.
Ten przed chwilą w kasyno grał przed rozpoczęciem tego. I cały hajs został.
Który z was byłby najlepszym ojcem? 3, 2, 1.
Pewnie.
Bym cyca nałożył. On się nie nadaje.
Jaki?
Cycu by zostawił dziecko, kurwa, w sklepie.
To dziecko by go zostawiło.
Możliwe, że tak by było.
Kto najczęściej ma kaca? 3, 2, 1.
Nie wiem, kurwa.
Też nie.
Ten to zawsze żyga to.
Nie. Jak zmieszam, to zżygam się czasami, ale nie zawsze.
Kto rozkręca każdą imprezę? 3, 2, 1.
Cycuś.
Ja bym dał na Seba, ale nie
Ja.
No Sebo tak.
Ja bym na siebie zajechał.
Który z was jest największym romantykiem? 3, 2, 1.
Walentynki.
Który z was jest najbardziej opiekuńczy? 3, 2, 1.
Albo cyca bo się pojasem opiekował.
Kiedy?
W Okunice.
Na wakacje.
Nie, ty się kotkami.
Dobra, niech tak będzie.
Który z was jest największym bałaganiarzem? 3, 2, 1.
Ja. Ty u mnie w pokoju dawno nie byłeś.
No ty u mnie nie byłeś. Dominik to se kurwa ułożył taki stos butelki, 20 butelek ma wokół łóżka, kurwa postawione. Chciałem.
Zbierać.
No kurwa 20 pustych butelek i sobie tak układa kurwa, butelek żadnych.
Ale nie chciałem Chrisa sprzedać.
Dobra. Dobra. Który z was by był najbardziej skłonny wdać się w bójkę na imprezie? 3, 2, 1.
No, kurwa.
Ja bym na siebie też.
Cyca może. Ja się...
No, Kacper, ty jesteś spokojny jak ten i ty się...
Jakby się ziomeczek napierdalał, to bym się napierdalał.
No.
Wow.
Chyba że to solo, no to nie wolno wtedy.
A, okej. Który z was najszybciej nabombi się na imprezie? 3, 2,
To było.
No bo?
1. Cześć. Który z was jest najbardziej przerażający, jak jest zły? 3, 2, 1.
No ja mówię, że komuś wypierdolę.
Który z was lubi robić największe dramy? 3, 2, 1.
Dram? Ja nic.
Dramy?
No dramy, kłótnie.
No to tak k***a kurwa.
Widzisz, sam zaczyna. Prowokator je...
Ja odbijam tylko piłeczkę.
Który z was najprędzej podrywałby dziewczynę kolegi? 3, 2, 1.
Ja bym podrywał sam.
Ja bym dał bardziej, że on.
Cis!
Z nim byś się założył, kurwa, za 5 złotych.
No to ja bym zrobił.
No co?
Który z was wydaje najwięcej pieniędzy na głupoty? 3, 2, 1.
A to co tam stoi?
BMW,
No to to jest akurat...
BMW, BMW.
Ja na samochód nie wydałem żadnych pieniędzy.
kurwa, skisłem.
Wydajesz kurwa tyle pieniędzy na gaz, co byś wydawał na benzynę. A jeździsz ty...
Ale to nie jest głupota!
Ale on jeździ tyle samo kilometrów na tym, czaisz?
No ciekawe po kogo tyle jeździ. I z kim?
Który z was jako pierwszy obchodził urodziny? 3, 2, 1.
Kurwa, się musiałem zastanowić.
Ja też.
Który z was wciera w nogawkę siki?
W nogawkę.
Nogawkę, no.
Jak?
No.
Ja znam odpowiedź.
<laughs>
To Patecki tak robi.
No, to co?
Bo ty masz...
Ale jak to?
Nogawkę. Jak już to z kietą.
No że on tak trochę, trochę i tak.
No właśnie.
Jak już to z kietą. Nie tak kucać.
Kto z was jest najlepszy w sporcie? 3, 2, 1. Który z was najbardziej boi się ekstremalnych atrakcji? Typu skok na bungee itp. 3, 2, 1.
Nie wiem.
No też nie.
Ja bym se skoczył.
Ja też bym skoczył.
Najbardziej ekstremalną rzeczą to jest jazda z cycem. Ja się nigdy tak bardzo nie boję jak kurwa.
O. Jak?
Jeszcze o tutaj jak jedziesz to chuj, ale jak jedziemy do Lublina...
Ty czytasz Patryki pytania?
Co nie, no mam napisane, ale czytałam, no.
Ja do tylko wiesz, kur cycu hamuje, to ja kurwa nogę w ziemię kurwa i się łapię.
Ja też tak samo nogami się zapieram o coś.
Jak ja zahamuję delikatnie.
No, ostatnio na światłach prawie było.
No to aby wtedy.
Oj, nie tylko.
Czyż u mnie też Patryki
Zapatrzyłem się na coś.
Który z was najbardziej nie szanuje dziewczyn? 3, 2, 1.
To ty cały czas... O, ale bym ją... No, ty cały czas...
Tak, no ty Kacper wczoraj, że ty byś najszybciej powiedział dziewczynie
Cycu.
No.
No ja bym powiedział co to.
No bym powiedział, jakby trzeba było, ale <laughs> co z tego? Czekaj, jakie było pytanie?
No, który z was najbardziej nie szanuje dziewczyn?
Jak ty mówiłeś o
To nie są kobiety.
takiego.
O nie, tego nie wrzucamy do filmu, bo będziecie mieli hejt.
A.
Który z was najbardziej nadaje się na polityka? 3, 2, 1.
Dla mnie tak.
Który z was najszybciej zostałby pantoflem? I pantofel to znaczy, że by się słuchał dziewczyny, a nie że...
Dobra, wiem co to znaczy.
No dobra. 3, 2, 1.
Ja mam cycu.
No w sumie Kacper by był, bo ty jesteś ugodowy taki, no.
Zależy na co.
No może palca w dupę ci nie będzie odpadało.
Zależy co ile.
Ja.
Który z was najwcześniej wstaje?
Ja daję na siebie.
Wszyscy dają na siebie.
No.
Nie wiem, Kuba, jesteś tu najbardziej porządny po prostu.
Ja się o 13 wstaję.
Nie, bo ja mówię dzień dobry.
Który z was miałby najszybciej wypadek samochodowy? 3, 2, 1.
Jak jak ty ostatnią stłuczkę już miałeś?
Ja się wybronię. <laughs> Ale Adam miał najwięcej takich akcji.
No co, jakich akcji?
No dobra, pytanie, kto by stracił prawo jazdy najszybciej?
On tylko mandaty.
O, ja nie mówię. Może...
Ale nie wypadek.
Na wypadku też nie miał.
No przyładowałeś gościa przecież.
To.
Na przykład jakiegoś szejka,
A to było.
No ale stłuczka to wypadek.
takiego araba, taką betę zajebistą w Lublinie.
Kiedy?
Chłop do cyca, no 250. Chyba że tam nie masz pieniędzy, no nie za bardzo. Zszedł do 200, cycu idzie wypłacać, jako dobra, niech będzie 150.
No bo kurde, tam było tyle śniegu, że to chuj. Stanęliśmy, chciałem cofnąć, żeby tak z rozpędu.
I cycu tak przejechał na czerwonym, nie?
Ale nie zauważyłem typa, który stoi za mną, bo jakoś się zrespił nagle i tak w niego stuknąłem.
Znaczy wyjechał na czerwonym i cofnął.
Który z was poszedłby do więzienia za coś głupiego? 3, 2, 1.
Za co ja?
Nie wiem, a za co ja?
Najman wpierdol wskoczył.
No znowu wskoczył.
Twojej gali. Na swojej gali.
Zostać w na swojej gali.
Od taksówkarza.
Do taksówkarza.
Który cię jeszcze na tą galę przywiózł pewnie.
I odwiózł jeszcze.
Który z was najczęściej marudzi? 3, 2, 1.
On.
Ja marudzę.
No.
Który z was jest najgłośniejszy? 3, 2, 1.
No, nie wiem.
No
Nie wiem
Na czym
jak co chwilę się
dlaczego.
to polega?
wkurwia, to jest głośno, no.
No jak gram w CS-a, to się wkurwa.
Czyli na każdej lekcji.
Ale każdy kurwa się wkurwa gra w CS-a.
Zawsze przypierdolamy, tu napisze S i wyzywa ich od biedaków jebanych. <laughs>
Który z was gra najlepiej w gry komputerowe? Ale to 3, 2, 1.
Ale...
Ja napierdalam w CS-a.
No jeśli chodzi o CS, to ale może.
No. Nie ma, że od gry.
Jest dużo gier komputerowych, nie da się we wszystkie grać najlepiej.
No dobra.
No właśnie.
Leć na freestyle teraz.
Może zrobimy pytanie od widzów. Tylko nie mamy widzów.
No beka w chuj.
Którego z was najszybciej wyrzuciliby ze szkoły? 3, 2, 1.
Cycu przyniósł browary do szkoły, jeszcze nauczycielowi dał.
Serio?
No.
Nie, i dlaczego cię nie wywalili?
Dzwonimy do Cyca, żeby nam kupił...
No bo to mój wychowawca, bo jeszcze zbiliśmy piony i się napiliśmy raz.
A my Cycowi mówiliśmy, żeby wziął nam Liptona do picia.
No.
Cycu kupił 6 kustoszy.
Bo na promocji był.
On chciał raz na światłach wyjść i umyć sobie szyby.
Kiedy?
W Lublinie jak byliśmy. Ty chciałeś wyjść i umyć szyby. Jechaliśmy, zatrzymaliśmy się na światłach, a ty... Może ja szybko wyskoczę, szyby umyję?
Cały czas ta barmanka w tle tam była.
Który z was jest największym podrywaczem?
Reklama.
3, 2, 1.
Romantiko.
Który z was ma najwięcej ukrytych talentów? 3, 2, 1.
Dawid Cycu.
Skoro one są ukryte, to skąd mam wiedzieć?
Dobra, no ale są takie ukryte, które na przykład ktoś w tobie widzi, ale ty tego w sobie nie widzisz, czaisz?
Cycu, mechanik, piosenkarz,
No.
Piosenkę.
Programista.
monter.
Monter.
Nie no, dawaj dalej.
Monter.
Kongo Nurek.
Wszystko. Wszystko, co byś chciał, on to zrobi. Nie najlepiej, ale zrobi.
No.
Ale głupie pytania zadajesz.
<laughs> Nie. Który z was najszybciej zostanie milionerem? 3, 2, 1.
Ja.
Cycu, kurwa.
Co?
To nie.
Kacper, ty w ogóle nie umiesz pieniędzmi zarządzać.
Jak nie umiem pieniędzmi zarządzać?
Ty... No właśnie nie umiesz tak.
Się złożyć po 20 zł. Cycu miał wtedy w portfelu 4 dychy, czy tam 5.
No wiem, wiem.
Nie, miałem 50.
On nagle mu się zrespiło 9 dych i o kurwa, mi to pasuje.
No, no i kurwa, pytałem się jeszcze was, jak to ma wyglądać.
A my ci mówiliśmy.
Nie, nie mówiliście o tym, że ja płacę.
Który z was ma najlepsze oceny w szkole? 3, 2, 1.
Proste.
Najlepsze, kurwa, dwa. Wczoraj pizdę wyrwałem z matmy.
Aha, ja truję. Jednak się jebałem, wtedy było 2.
Za co?
A miałem 9 punktów, kurwa.
A ja 13.
No właśnie. Kowal miał 9 i dostał 3.
No, nie wiem.
Który z was miał najwięcej partnerek? 3, 2, 1. A, bez kitu wczoraj pewnie mam. 40 pytań wam zadałam.
30 minut to nagrywamy? Ja p***dolę.
Serio? Ja myślałem, że z 15 minut minęło.
No właśnie, a to nie może być.
Dobra, koniec. Może nagrajmy kurwa kalambury w pizdu.